Słuchajcie, pewność siebie to jest poczucie własnej wartości, samoakceptacja, wiara w siebie, nieuleganie jakimś porażkom, potknięciom i po prostu radzenie sobie w trudnych sytuacjach i wiara w to, że się z tymi sytuacjami uporamy samodzielnie. I powiem szczerze, że moim zdaniem jesteśmy w stanie nad tym pracować, jesteśmy w stanie to wypracować, zwiększać to poczucie przez działanie. I ja myślę, że zawdzięczam swojemu tacie swoją pewność siebie, bo pamiętam, że już jako młody chłopak byłem wystawiany na takie niekomfortowe trochę sytuacje, bo musiałem różnego rodzaju rzeczy załatwiać z dorosłymi ludźmi, gdzie jako młody chłopak się trochę tego wstydziłem, ale z każdym kolejnym razem po prostu było mi łatwiej i wierzę, że to mi bardzo dużo pomogło w dorosłym życiu, że po prostu nie wstydzę się, nie boję się i pewnie idę przez życie po prostu, nie boję się drugiego człowieka. I was też zachęcam do tego. Myślę, że tylko działaniem jesteśmy w stanie zwiększać to poczucie własnej wartości i pewności siebie. I zachęcam was do takiego działania, bo jesteście trochę nieśmiali, bo ja to widzę w statystykach i nie wszyscy, którzy mnie tu <laughs> oglądacie, obserwujecie mój profil i do tego zachęcam. To jest pierwsze działanie, którym być może zrobicie pierwszy krok ku większej pewności siebie, do czego was zachęcam. Pozdrawiam serdecznie.